Marta Milewska, Urząd Miejski w Grodzisku Mazowieckim, Wydział Inwestycji i Funduszy Zewnętrznych. Znajdujemy się na budowie obwodnicy zachodniej Grodziska Mazowieckiego. Inwestorem przedsięwzięcia jest Mazowiecki Zarząd Dróg Wojewódzkich, a generalnym wykonawcą firma Strabag. Inwestycja współfinansowana jest z funduszy unijnych. Roboty rozpoczęły się we wrześniu ubiegłego roku i nie tracą tempa. Obecnie zaawansowanie wynosi około 60%. Za mną obserwować możemy budowę wiaduktu nad torami kolejowymi. To, co widzimy, to montaż klatek wsporczych pod szalunek ustroju niosącego. Największe zainteresowanie mieszkańców budzą jednak dosyć wysokie nasypy, które usytuowane są w miejscowościach Natolin, Kozery oraz Chlebnia. Mieszkańcy zastanawiają się, czy docelowa droga przebiegać będzie tak wysoko. Otóż mamy tutaj do czynienia z tymczasową konstrukcją, ponieważ projektanci naszej drogi opracowali ciekawy sposób na wzmocnieniu podłoża, który polega na konsolidacji statycznej nasypów przeciążających. Metoda polega na rozłożeniu w podłożu słabonośnym obciążenia stałego na pewien okres w celu zagęszczenia warstw, które są słabe i zalegają głęboko. Takim właśnie stałym obciążeniem są obserwowane przez nas nasypy, ułożone na odcinkach, w którym grunty nie miały wystarczającej nośności. Tak przygotowany nasyp przeciążeniowy podlegać będzie stałej obserwacji projektantów oraz wykonawcy. Polegać on będzie na pomiarach osiadań oraz przemieszczeń. Obserwacje te potrwają do momentu, kiedy osiadania całkowicie zanikną, co w uproszczeniu oznaczać będzie, że zalegające pod naszą obwodnicą grunty skonsolidowały i są nośne. Wybrana metoda pozwoliła nam uniknąć kosztownych w tym przypadku wzmocnień podłoża kolumnami żwirowymi lub cementowo-gruntowymi. Co dla nas najważniejsze, jest ona bardzo korzystna dla środowiska. Nie musimy wbudowywać w podłoże obcych konstrukcji, wykorzystujemy grunty rodzime, których nośność polepszamy w możliwie ekologiczny sposób. Wszystko wskazuje na to, że mieszkańcy Grodziska nową drogą pojadą jeszcze w 2023 roku.